Cześć, witajcie, z tej strony Creeper285. Ja dzisiaj otworzę sobie taki mały unboxing, nawet nie mały, może troszkę większy. W tym unboxingu, ogólnie ten unboxing przesłał mi, nawet to nie jest taki mały unboxing, ten unboxing przesłał mi użytkownik, na YouTube oczywiście, użytkownik AnonimBlack02. Chyba dobrze przeczytałem, Anonim Black, dobrze, Black. Więc tak, jest to 5 paczek, są to dwie małe, dwie średnie i jedna XXL. Z tego, że nawet sam już wiem, że to jest paka XXL, ponieważ... Dobra, zaczniemy od małych, tutaj takie dwie małe. Tak, teraz zawartość tych to ja nie wiem, tam coś może tak... Tam nic tak nie trzęsie za bardzo. I ta XXL to jest coś takiego, sam nie wiem co to jest. Pokażę to z bloku ptaka. Patrzcie, tutaj napis XXL i uśmiechnięta buźka. Nie wiem, aż boję się to otwierać, więc nie wiem, to sobie może zostawimy na koniec. A otworzymy resztę. Zacznijmy od tych większych paczek, od których by tu zaczniemy, nie wiem, zaczniemy może od tej. No dobrze, zaczniemy też od tej, zobaczymy jaka jest zawartość. Nie mam nożyczek, więc będę to po prostu... Łatwiej by było najpierw tą taśmę rozerwać. Przydałyby mi się nożyczki, ale niestety ich nie wziąłem, ale dobra, wyrwę to własnoręcznie. To się skleiło. To też to rozerwę. Byle żeby opakowanie było podarte, bo chyba nie będzie mi potrzebne. Dobra, już teraz to otworzę. Zobaczymy, co jest w środku. O, coś już chyba się domyślam, co tam jest, ponieważ zauważyłem tajemniczy znaczek ze stadionem. Więc raczej chyba już wiem, co tam będzie. A jest. Się ciężko otwiera. Czekajcie. O, bo tu się to wszystko zlepiło, jednym słowem mówiąc. O! O! Idzie! Oj, będzie problem, dobra. Dobra, odkleimy najpierw taśmę.
Wow, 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 wow. Zobaczcie, jaka jest zawartość. Karty Champions League 2013, 2012, 2013. Teraz okaże się, jaka jest ich ogólna zawartość. Dobra, odłożę sobie na razie na bok. To sobie zgniotę. Dobra, jeśli tam będzie coś wartościowego, to naprawdę dzięki. Dobra. Sprawdźmy, co to za karty. No, już widzę. Zacznijmy może od połowy kart, żeby tak nie za dużo ich było. I tak, mamy chyba posegregowane, tak, posegregowane. Zaczynamy od Ramosa, później Casillas, Lopez. Większość tu ma powtórek. Wow, ale tego sporo jest, zobaczcie. Jeśli tu jest tyle, to w drugiej paczce może być to samo. Mówię o tej. Oj, Ramos nam upadł. No tutaj... O, czekajcie. O, Di Marii nie miałem, bo się ostatnio wymieniłem. Jeszcze wymieniałem się jeszcze, uzupełniałem kolekcję innych kart jeszcze tutaj. O, Pepe. No, większość mam tutaj, o, Albiola nie mam. I nie mam, no, Nacho, dobra. Większość mam. O, Barcelona ładnie posegregowane, dzięki Anonim. I Faller. O, mam lewego, Reusa, Błaszczyka. I spodziewałem się Piszczka. O, nie ma. Coś tu niespodzianka, może będzie w drugiej połowie. Przejrzymy drugą połowę. A w drugiej połowie się znajduje Mortis Leitner i tak jest Łukasz Piszczek, jej. Subotic, Leitner. I ostatnio to jest chyba Santana, tak. Ferdinand, Vidic. To wszystko się posklejało. Wow. Scholes. O, Walencji nie miałem. I Andersona, i Rafaela. Evans. O, dobra. I to jest Sergio Aguero! I to nie jest powtórka, ponieważ także się wymieniłem i takim sposobem zebrałem znów całe Manchester City. No. Już było tak, było widać, że niby już nie będę miał tego Manchester City, ponieważ się wymieniłem. No i co? W tamtym roku miałem go cały, teraz znowu i teraz proszę bardzo, znowu. A tutaj mam chyba Silvę powtórkę, a teraz już trzecią z tego, co widzę. Ale fajne karty. O, Lam. To powtórka, dobra.
Mówię tak fajnie posegregowane. Przypomina mi to, jakby to było z mojego albumu, ale nie, to już widzę Force, źle poukładane. Widzę, że tak pozycjami to jest poukładane. Ja też tak układam akurat, no wiesz. Chociaż nie, ja układam pozycjami właśnie sobie. Czy teraz już chyba nie, ale... Dobra, to są wszystkie karty z tej paczki. Czyli mieliśmy tak, Borussię, Manchester United, City, Bayern, Celtic, Real i Barcelonę. Dobra. Taka była zawartość pierwszej paczki, którą właśnie otworzyliśmy i ta dobra. Otwórzmy sobie drugą. To chyba troszkę łatwiej, już się taśma widzę troszkę odkleiła. Dobra. Co odkleimy, to też. To se, aż tak powiem, wypierniczymy gdzieś w kąt. I kolejna chyba, tak, dobrze mówię. Tak, kolejna partia kart, teraz jest chyba ich troszkę więcej. No, dzięki Anonim, przyda mi się to, jak kogoś nie będę miał, jakiegoś zawodnika, może jakiegoś kluczowego, to dzięki. Dobra, chyba z tego zrobię dwie części, bo już mamy późną godzinę, już filmik trwa 7 minut. Dobrze, zacznijmy od pierwszej połowy. I pamiętacie, chyba nie skończyliśmy Celticu, widzę, że tutaj się ciąg dalszy robi. Czekajcie, tutaj Diego Alves. Dobrze, to jedziemy. Dalsza część Celticu. Będę sobie drużynami odkładał, dobra. Ogólnie sobie wezmę je do tamtych kart. Dobra. Dobrze. De Jong, Lukoki, Everton, Secrets, Palos, Sereo, Boerrigter, Sulejmani, Underwild, Moisander i Vermeer. Kolejna drużyna z głowy. Teraz już widzę, wyłania się Chelsea. To jest John Terry. Może lampkę troszkę sobie tutaj poprawię, żeby bardziej świeciła sobie na karty. John Terry. Fernando Torres. I to jest Daniel Sturridge, to jest Rising Star. Teraz chyba pamiętacie, że Daniel Sturridge jest jako w drużynie Liverpoolu. Peter Czech, dobra. I znów wyłania nam się drużyna Arsenalu. Gibbs, Walcott, Olivier Giroud. No, fajnie, nie mam go. Wilshere, Ramsey, Kościelny, Peters, Marker.
Peter Sacker, Jenkinson, Szczęsny. Dobrze, i teraz wyłania nam się Malaga, Wellington, Jesus Gomez, Santa Cruz, no Isco oczywiście, stary Isco, teraz to przecież wiadomo, że jest z Realu. I Tura, no dobra, szybko zeszło. Buffon, Matri, o, Anelka, fajnie, nie mam go. I Cellini też. Teraz kolejna drużyna to będzie Valencia. O, Tino Costa nie mam, jeszcze, o, Valdeso nie mam. Diego Alvesa nie mam. Chyba. A nie, nie mam Diego Alvesa, to raczej nie mam. Dobra, kolejna połówka. Na końcu już chyba będę wiedział, co jest. Coś, co mam. Wilmas, Elmander, Schneider, Kolak, Riera, Ebow i Muslera. I wyłania nam się logo Szachtaru Donieck. Powtórka oczywiście. Pamiętacie, jak mi chyba mi się trafiło? Chyba każdy powinien pamiętać. Kto oglądał film? Fernandinho, Costa, Ilishinho, Hapushman, Lucas, Gamerio, Beck, Beckham, Silva, Jalet, Menes, Ashton Vanderbilt, no. Dobrze, mieliśmy dwie drużyny. Afellay, Menschelder, Marika, Draxler, Uchida, Hildebrand, Unnerstall. To była drużyna Schalke. El Shaarawy, Boateng, Nocerino, Yepes, Łepek, Constant, Mexes i Abbiati. To teraz już wezmę wszystkie karty. To będzie teraz tak. Star Player João Moutinho, piękna karta, rzadka, której nie mam. Fernando, Deforgo, o, Lucho Gonzalez. Właśnie, szalony kolekcjoner mówił, że w tamtej edycji teraz niby, że miał jakąś Rising Stara czy Star Playera. No a jakoś nie ma. Ma tylko fans favorita, z tego co pamiętam. Sandro Mangala. Cabella Rising Star chyba mam. Estrada, Hilton, Jangam Biba, Bidimo. Hulk. A ja mówiłem, że przyszło mi tu mało Szaktaru. Trzech z Zenitu, kurde. I to tych, co mam. Nie no, nie wiem. Terosidis, Abdam, Diebour, Pantelic, Manis, dobra. Kolejna drużyna. Gaitan, Aymar, Garay i Artur. I to jest Limited Cristiano Ronaldo. Powtórka, ale dzięki, ponieważ wreszcie będę mógł się wymienić za tą kartę z moim znajomym, który zawsze jej pragnął. Dzięki, Anonim.
I Top Master Sergio Aguero. No nie, kurde, nie przesadzaj, gościu. No trochę coś przesadził. I fans favorite Samir Nasri. No nieźle. Jeszcze fan favorite Sakio. Goalstopper Kelton. I checklista. To wszystko z tych dwóch paczek. Teraz otwieramy następne dwie małe. Zobaczymy, co znajduje się w małych paczkach. Strasznie jestem w nich ciekawych, bo tak podejrzanie wyglądają. Jakby coś naprawdę tam coś by było, nie wiem. Tak naprawdę podejrzanie. Już się nie mogę doczekać, szybciej otwieraj się. Ale kurna się skleiło. Dobra, wolę to już rozerwać z tej strony. Spróbować to rozerwać. Nie ma co, kurde. Spróbujemy. Nic złego. No, ciężko się to rozrywa. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo długi. Ale to bardzo długi. Chyba zrobię z tego dwie części. Powiem wam. No niestety tak chyba będzie. I to są karty Champions League 2013-2014. Następne pudło papieru. Jest. Nie wiem, czy mi się to w ogóle do kosza zmieści, ale dobra, złożymy to na początek. Dobrze. Co my tu mamy? To jest Game Changer Silva. Dobra, no nie, to nie jest powtórka, nie, jeszcze się wymieniałem. Dobra. Fajna karta. I to jest... No nie, nie wierzę. Toure Star Player. A ja się dzisiaj męczyłem z moim kolegą, żeby się wymienić. No ja pierdzielę, no. Super. Ja. Diego Lopez. Iniesta. I Impact Fernandinho. O! Klaas-Jan Huntelaar. Star Player. Niezłe. Dzięki. I Akinew powtórka. Dobra, ta paczka nawet fajnie, ponieważ no Jezu, Game Changer Silva. Toure, no chociaż powtórka. Fernandinho i Star Player Huntelaar. Dobrze, to idzie na bok. Dobrze, kolejna saszetka. Słuchajcie, wiecie co, ja już, ponieważ mam mało czasu tutaj na kamerce, to postanowiłem zrobić już drugą część, więc... A może nie, jeszcze otwórzmy tą jedną paczkę. Tak na szybko. Już dobra, odpuśćmy sobie.
Zobaczmy, co jest w tej wielkiej saszetce, a później jedynie w drugiej części otworzymy sobie paczkę XXL. Chyba pamiętacie tą saszetkę wielką, ten album. Zobaczymy, coś mnie... Chyba aż podejrzewam, co to jest. Dobrze. I to są karty z Match Attax. Anha. Kirchhoff. Transfer. I to jest logo Hamburger SV. Powtórka. Pamiętacie chyba, jak mi się trafiło. Dobrze. Tam jeszcze mamy Leona, zawodnika z Schalke, Farfana z Schalke. No. I Kela. Kessla. Przypomina mi zawodnika, dobra, z Casillasa. Dobrze, więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. W drugiej części będziemy otwierać XXL, więc trzymajcie się. Cześć i pa pa.